Yo, siemanko, z tej strony Madi, dzisiaj gram w Toilet Time. I niestety jest yy, pionowo. Dobra, tutaj mamy... Oj, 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 oj. Coś dostaliśmy. Okej. Dobra, a więc idziemy muzeum. I tutaj gra w toalecie, więc jakby nie oglądajcie. To jest oczywiste. trzy, dwa, jeden. It's toilet time, son. A to łatwo, bo... O Boże, siedzimy na kiblu. Pierwszy poziom. Uwaga. Tak! Wolna toaleta. Drugi. Pytam. O nie. Good you. Dobra robota, mordo. Ok. To to. Nie myję rączki brudne, oczywiście trzeba myć rączki. Bardzo to jest. Dobra, teraz... Dobra, a więc dziadkowi przyłączaliśmy. Ok, dawaj. Pięć. Rokować, ok, jest. O, to było łatwe. To, widzowie, to jest łatwe. To, to, to. Ej, łatwe. No łatwe to, widzowie, co to ma być? Za łatwy poziom. E, to łatwe. Dobra robota. To łatwe. Łatwe to. Proszę dać coś trudniejszego. Dać trochę ciszyj, bo może mnie nie jest słychać tak bardzo. Dobra. Zdobyliśmy klucz. Ulala. Nowe poziomy mamy do odblokowania. Patrzcie, ile poziomów. Mamy kibel. Dostaliśmy dwie rzeczy. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, a więc jesteśmy tutaj. Trzy, dwa, jeden. Toilet time. Co? Dobra. Klucz do pierwszego. Łatwizna. <clears throat> Proszę, proszę coś trudniejszego, bo to na razie jest takie łatwe. <laughs> Jednego tylko. Jednego tylko spłaszczyliśmy. Łatwe, ok. W ogóle był przed chwilą nowy poziom. I kiedy będzie nowy poziom? No tu, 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 tu. A są w ogóle coraz mniejsze, bo potem było.
O, taka idealna. Więc tutaj speed. O, fuj. E, to jest jakby... Dobra, widzowie, nie, nie tematujmy tego. To było utrudnienie, bo jakby nogi spadały. No. No i dobrze, robimy to. W ogóle ciekawe, jak, co byśmy, jakbyśmy przegrali. O panie, ile ten? Aż cztery robaki, kalaru, kalaruchy, kalaruchy chyba. Karaluchy? Kararuchy? Ka, karaluchy. W ogóle będą odcinki codziennie o, o dwunastej. O panie, speed up. Game over. No niestety, pomyliłem się. Nowy tutaj, proszę bardzo, level, więc zaraz go sobie obczajmy. Tylko najpierw... Dobra, trzy, dwa, jeden. Mordo, toilet time. Nie wiedziałem, co tu zrobić. Więc jakby przegraliśmy. Nie. W ogóle tam były rolki, ale bez papieru. Dobra, mm, one, two. Toilet time. No, łatwe to. Dobra. Dlaczego nie można dwa razy chyba? Nie wiem, ale lecimy tutaj. Mamy tutaj nóżki. No i łatwizna. Łatwizna. Więc lecimy tutaj. A myszy tylko do lewego oczywiście. Dobra, tutaj do ok. Ok. Pięć. O Boże, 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 szybko. To było trudne trochę. Dobra, speed up. Znowu to? Ech, szybko. Oczywiście w opisie będziecie mieli nazwę tej gry. O nie. Dobra. Codziennie o dwunastej filmy. Jakby co. Dobra, łup, łup, łup. Jeden. I toilet time. Dobra, tutaj paproszka, tutaj oczywiście ten. Likwidujemy. Dobra, sikamy tutaj czy coś takiego. Mm. Czekajcie, ja chciałam na chwilę ten. O, mamy nowy klucz. Nowy klucz. Nice. Piramidowy kibel, czy coś takiego. Mm, dwanaście.
Trzy rzeczy.
Z kim by się dzisiaj zmierzył?
Dobra, już tutaj... Nie, dziękuję. By... Dlaczego nie możemy... Mhm. Dobra, toilet time. Dobra, tutaj mamy glutki czy coś takiego. Dobra, zrobiliśmy to oczywiście, bo my umiemy myć rączki. A więc kolejne. Kobieta, kobieta, mężczyzna, dobra. To było bardzo łatwe. Uwaga. Dobra. Dobra, szybko, szybko. To było łatwe. Uwaga, czekamy na coś trudnego. O kurczę, kurczę, kurczę. Tego nie umiem zrobić. To jest moja jedyna słabość. Nowy poziom. Dobra, play. Hmm, kup. Nowe rzeczy. Dobra. Czyli musimy chyba przynajmniej jedną grę zagrać. Chyba. Toilet time. Mhm. Mężczyzna, mężczyzna, kobieta. Dobra, to było łatwe akurat. Tutaj pali, pali. O, idealna woda dla naszego starego dziedziusia. Dobra, a więc tutaj roluj. <gasps> Nie zdążymy, zdążymy. Ok, dobra, jest wszystko ok. Dobra, lecimy tutaj. Jest łatwo na razie. Tylko muszę przejść z tą kobietą, jak biegnie. Uwaga, uwaga, dobra, tutaj. Piąte, szóste, dobra, szóste. Tutaj robaczki wokół, wokół, dzień dobry. Ciekawe, czy nas oblezą, jak nie załatwimy ich. O, e, Boże święty. No wiem, wiem, nie umiem tego z kobietą i mężczyzną, ale dobra.
Trochę. Dobra. trzy, dwa, jeden i... Toilet time. Dobra. Oczywiście napiszcie w komentarzu, jaką chcecie grę następną. Dobra, dobra, tutaj myjemy rączki, albo może na przykład wyzwanie, coś, nie wiem. Yy, dobra. Dobra. Easy. Yy, dobra. Tutaj coś było. O. W ogóle paliło go tutaj. A jeśli byśmy na maksa, dobra. Dobra, tutaj łatwo, tak kciuczkiem, tak, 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 do, dobra robota. Teraz to zrobiłem, po prostu na papier musiałem y, przytrzymać trochę. Dobra, dobra, teraz może nam się uda do klucza kolejnego i może zdobędziemy dzisiaj dwie toalety. Dobra, szybko, szybko, szybko. Dobra, jest, kasy dużo. Tak. Dobra. Yy... Jeszcze tutaj. Ajajajajaj, paluszka nie zdążyłem. Dobra, szybko tutaj.
Z kim by się dzisiaj zmierzyć? Masters na Android lub iOS już dziś.
Dobra, a więc już mi się dwa razy Matchmaster pojawił. Nie, nie chcemy radzić kupować. Czy coś. Teraz mamy dwa fusy, ale i tak umyliśmy je naszymi kwasami pęcherzowymi czy coś. Tak, toaletę idealną znaleźliśmy. No i dobrze. Dobra. Tak szybko <clears throat> już. A czasami tak... <clears throat> Dobra, odblokujemy drzwi na maksa. Boże święty. Muszę kolejne. Dobra, tutaj shop i tak, tak, tak. Wszystko dobrze, ładnie, ładnie. Musimy dobić szesnaście. Już dwa zużyliśmy. Tak. No takim łatwym jakbym zginął, to by w ogóle jak, jaka cenzura. Ale mały papierek został. Jakby taki był strasznie jeszcze mniejszy, to by chyba nikt nie zauważył. Łopanie. Przynajmniej ja. Łopanie, łopanie, dobra, dobra. Uwaga, i to jest łatwe. O, idealna woda dla naszego dziedziusia. Mamy szesnaście. Yeah. Mówiłem, że musimy przynajmniej dwie toalety. Nowy poziom. Dobra, uwaga. Na końcu zrobimy naszą toaletę, ale teraz na razie jeszcze... Czekajcie sobie. Dobra, a więc jesteśmy widzowie. Wszystko sprawdzę. Co?
Dobra, dobra, dobra. dwadzieścia cztery. Dobra, dobra, dobra. Tutaj equit i tutaj spłuczkę mamy. Tak, oczywiście nie możemy. Ale za to możemy to. Dawaj. I tutaj jakaś ekologiczna toaleta. Więc to było na tyle odcinka. Cześć widzowie.